Proszę bardzo, proszę bardzo, perfekcyjna pani domu w sukience. Przepraszam, a co pani robi?
Tam, tam, pieniążki.
Sprzątasz?
Ej, nie, tam są pieniążki.
Aha, bo tutaj są pieniążki i sprzątasz pieniążki tak tym mopem?
No, no bo...
I takie masz rękawiczki?
Tak.
Mhm. To są gumowe? I specjalnie masz taki strój do tego? W sukience się sprząta? Można też, nie? Można. Nieważne, co się ma ubrane, można zawsze posprzątać.
Uważaj!
Dobra. Czyli mopujesz te drobne te. Okej, to są plas-, to są, ale, ale
Ej, nie, to na podłogę idzie.
to idzie na podłogę i to nie są prawdziwe. Tylko to są takie zabawkowe, tak?
Nie. Tak. Nie, to są, to było sprzątanie, to są ble.
Więc je
To są brudne.
to są do...
Były na podłodze.
brudne, były na podłodze i dlatego teraz trzeba je posprzątać. I poczekaj, tym mo- mopem je tutaj z... zamiatasz.
Nie, to są brudne.
Czyli nie dotykać.
No bo będziesz miał brudne ręce.
Aha, czyli tego nie dotykać, bo będą miał brudne ręce.
Tak.
Mhm, to roz... Wszystko już rozumiem.
Tylko ja mam rękawiczki, to mogę dotykać.
Aha, ty masz rękawiczki, co możesz dotykać, a ja nie mam, to nie mogę. Tak? Aha, tak to działa. A nogą możesz dotknąć?
Nie, no bo nie mam skarpetek.
No właśnie, uważaj też, żebyś nie dotknęła nogą, bo nie masz skarpetek. Ale masz piękną sukienkę. Wow.
To oczywiście.
To od Izy. To jest jaka? To jest yy...
Elza.
Elza. Zapytaj się wszystkich tutaj, czy wam podoba się nasza, moja sukienka.
Podoba się, się, yy,
Podoba wam się moja sukienka?
podoba wam się moja sukienka?
No właśnie. I napi- napiszcie w komentarzu. Powiedz, napiszcie.
Napiszcie w komentarzu.
Pozdrawiamy.